Cześć wszystkim, to jest Pozdro z KRLD i dzisiaj chciałem opowiedzieć nieco na temat mojej kamery 360 stopni, gdyż ostatnio bardzo dużo filmików właśnie nagranych w tej technologii umieszczam na moim kanale i pojawia się sporo pytań właśnie na temat tej kamery. To o co w ogóle chodzi z tymi filmikami w 360 stopniach? Filmiki w 360 stopniach to taka namiastka właśnie virtual reality, wirtualnej rzeczywistości. Nagrywane są one specjalnymi kamerami, które nagrywają obraz dookoła, no czasem także z góry i z dołu, tworząc taką sferę obrazu, który można potem obracać na YouTubie. YouTube i Facebook ostatnio wprowadził właśnie możliwość obracania się w wideo i właśnie dzięki temu można w końcu uploadować takie filmiki na YouTube'a lub Facebooka i oglądać je w 360 stopniach i swobodnie się obracać w takim filmie. Przed moim wyjazdem na Sylwestra w Korei Północnej w zeszłym roku kupiłem sobie taką kamerę właśnie po to, żeby nagrywać filmiki z Pjongjangu w 360 stopniach, po to, żeby wam pokazać właśnie, jak rzeczywiście wygląda Pjongjang i żebyście mogli się poczuć troszeczkę tak, jakbyście rzeczywiście tam sami byli. A jak wygląda taka kamera 360 stopni? Wrzucałem unboxing na mój kanał, ale może niekoniecznie oglądaliście ten filmik, więc pokażę jeszcze raz. Jest to taka kamerka, nazywa się to Kodak SP364K, czyli teoretycznie kamera nagrywająca w rozdzielczości 4K Ultra HD w 360 stopniach. Soczewka jest tutaj z przodu, jak zobaczycie, spójrzcie troszeczkę bliżej. To jest okrągła soczewka, która nagrywa właśnie w 360 stopniach, ale to jest umowne 360 stopni, ponieważ ta kamera nie nagrywa całej sfery dookoła. Nagrywa tylko tutaj takie półkole, takie pół, no nie, no pół sferę, nie wiem, jakby to nazwać po prostu. Nagrywa mniej więcej w 240 stopniach, o, w ten sposób dookoła, czyli wszystko tutaj dookoła. Obraz, który znajduje się pod soczewką, naturalnie nie jest nagrywany. I to właśnie to miejsce, które nie jest nagrywane, ponieważ nie ma tu soczewki, w moich wideo jest zastąpione przez taką czarną dziurę na samym dole. Kamera ta nie była aż taka droga, ona kosztuje około $500, więc jest to dość amatorski sprzęt. Biorąc pod uwagę, że taki porządny, profesjonalny sprzęt do nagrywania w 360 stopniach w wysokiej rozdzielczości kosztuje kilka tysięcy dolarów, to jest to całkiem niezły deal. Można nawet połączyć dwie takie kamery w jedną, po prostu się składa jedna obok drugiej i wtedy ma się nagrywany obraz w 360 stopniach rzeczywiście, ale taka zabawka kosztuje no dwa razy więcej, plus po prostu jej użycie no, jest dość kłopotliwe, ta kamera jest cięższa, ma się taki wielki statyw, który trzeba nosić ze sobą, no i jest to po prostu bardziej uciążliwe w nagrywaniu oraz potem sklejanie takiego wideo po prostu trwa strasznie długo.
W filmikach, które wrzucam właśnie z Korei Północnej nagranych w tej technologii, możecie się obracać swobodnie. To znaczy, że po prostu używając myszki lub przycisków na ekranie w tych filmikach, które są oznaczone 360 VR, są one specjalnie oznaczone na moim kanale, możecie się obracać dookoła. Niektórzy z Was o tym nie wiedzą i potem w komentarzach pojawiają się takie opisy, że nie wiecie, o co chodzi w tym filmiku, nic nie widać. Musicie się rozejrzeć dookoła. Na tabletach i telefonach musicie oglądać te filmiki w aplikacji YouTube'a. Jeśli to robicie w przeglądarce, to nie zobaczycie prawdziwego 360. Wasz obraz będzie prawdopodobnie takim długim paskiem panoramicznym i będzie to po prostu wyglądało bardzo źle. Jeśli macie taką sytuację także na komputerach, to znaczy, że nie macie po prostu najnowszych sterowników do przeglądarki, a najlepiej po prostu używać Chroma, bo tam to powinno na pewno działać. A w jaki sposób nagrywam tą kamerą? No, mam taki przenośny, niewielki statyw, bardzo poręczna rzecz i po prostu chodzę z tą kamerą, trzymając ją w ten sposób lub troszeczkę niżej, w ten sposób, dzięki czemu nagrywam więcej obrazu pod moimi nogami, można by tak powiedzieć. I tak uzbrojony właśnie byłem w Korei Północnej w grudniu i w styczniu na Sylwestra i muszę powiedzieć, że kamera ta spisała się całkiem nieźle. Nie wrzucałem przez dłuższy czas filmików nagranych w ten sposób, a to z tego powodu, że po prostu software, który był przygotowany przez Kodaka, był po prostu do bani i przy edycji tych filmików i przy zmianie filmików na ten tryb 360 stopni na YouTube'a, rozdzielczość spadała na łeb, na szyję i po prostu nie dało się tego oglądać, słabo to wyglądało. Obecny software jest o wiele lepszy, w końcu można nagrywać te filmiki w 4K, naprawdę wysokiej rozdzielczości i można je w ten sposób wrzucić na YouTube'a, co możecie zobaczyć na moim kanale. To właśnie z tego powodu ostatnio pojawił się wysyp filmików z Korei Północnej z mojej sylwestrowej wycieczki. Wreszcie mogę je normalnie edytować i wrzucać w wysokiej jakości na YouTube'a i mam nadzieję, że zauważyliście skok w tej jakości. Niestety filmiki nagrane w ten sposób w 4K w 360 stopniach są koszmarnie trudne do montażu. Już wiem, jak to się robi w Adobe Premiere i w innych programach, ale problem jest po prostu taki, że te filmiki zżerają zbyt dużo pamięci i montaż na moim komputerze jest po prostu praktycznie niemożliwy, trwa godzinami, komputer się wiesza i nie jestem w stanie tego po prostu zrobić. Dlatego większość filmików, które ostatnio wrzucam, to po prostu sklejone wideo, które zrobiłem w Korei Północnej. Są bez żadnego montażu dodatkowego, bez żadnych bajerów. Jest to czysty obraz, czyli to, co byście zobaczyli na wycieczce do Korei Północnej.
Ja rozumiem, że nie każdemu muszą się podobać takie filmiki. Biorąc pod uwagę ilość wyświetleń, zauważam, że niekoniecznie jest to bardzo popularny sposób pokazywania mojej wycieczki do Korei Północnej. Prawdopodobnie następnym razem, jak pojadę we wrześniu, bo jadę w tym roku we wrześniu znowu do Korei Północnej, prawdopodobnie nie będę nagrywał w ten sposób filmików, gdyż po prostu montaż tego jest zbyt czasochłonny, a efekty czasem nie są aż takie, jak się spodziewałem. Technologia ta jeszcze nie jest aż tak dobrze rozwinięta. Mało z Was posiada Oculus Rifta lub inne gogle wirtualnej rzeczywistości i trochę się to mija z celem. Gdybyście mieli taki sprzęt, to rzeczywiście oglądanie takich filmików na YouTubie byłoby odlotowym przeżyciem. Na razie można próbować czegoś takiego, czyli po prostu Google Cardboard i też to działa. Wygląda to całkiem fajnie, włożyć tutaj trzeba smartfona do środka i można w ten sposób oglądać i możecie się poczuć tak, jakbyście byli na wycieczce w Korei Północnej. Jeśli macie taki sprzęt, spróbujcie obejrzeć moje filmiki właśnie z Pjongjangu w ten sposób i może będzie to o wiele ciekawsze. Na szczęście kamera ta posiada także tryb nagrywania z przodu, niczym każda porządna action camera typu GoPro, więc po prostu mogę nagrywać także i filmiki w ten sposób, także nagrywać siebie. Jest to nawet w dobrej jakości, więc ostatnio w ten sposób całkiem sporo nagrywam. Jeśli jednak Wam się podobają moje filmiki w 360 stopniach z Korei Północnej, to dajcie znać w komentarzach, koniecznie zobaczcie inne wideo także nagrane w ten sposób. Powiedzcie, co o tym sądzicie, czy chcecie, żebym dalej w ten sposób nagrywał, czy żebym już sobie to po prostu odpuścił, bo to nie ma żadnego sensu. Bardzo chciałbym poznać Waszą opinię na ten temat, bo sam też nie jestem pewien, czy będę nagrywał już jeszcze w ten sposób. Więc dziękuję za uwagę i do kolejnego odcinka.